Cześć, witajcie tutaj VamerPL i ze mną jest dzisiaj...
AdamHart2003, siema wam.
Tak, i właśnie się runda zaczęła, biegniemy, biegniemy! Tylko jeszcze z tobą tam.
I
Adam, szybko za mną, za mną, za mną Adam. Jesteśmy na Hunger Games, mapa czwórka, nowa właśnie, wyszła.
Ło, co ja mam?
Co masz?
Cały komplet żelaznej zbroi.
Naprawdę? Daj mi coś.
I dla ciebie złote spodenki.
O dobra, chodź, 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 chodź tutaj.
I...
Ja mam siekierkę drewnianą, zboże i patyk.
No dobrze. Masz.
Okej, chyba będziemy czekać tutaj na spawnie. Co ty myślisz?
Ja bym poszedł jeszcze na górę. Masz.
O, dostałem. Dziękuję.
Spodenki. Idziemy jeszcze na górę, na ten budynek. A!
Tak, tylko jak tam wejść?
Ała.
Aha, dobra, już chyba wiem.
Normalnie, tutaj po lianach.
Ej, właśnie się nie da.
Ło! Da się, ale trochę ciężko, patrz. Ten. Czekaj, nie, nie.
Skacz tam, no skacz. Chodź tu.
Ała! Nie da się, czekaj.
Chodź tędy, na pewno się po tym drzewie da.
O jest!
O, są liany, są liany. Oj Boże!
Okej.
Okej, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy i tutaj jest...
Ty idź pierwszy, bo ty nagrywasz.
No, czekaj, czekaj, okej.
Okej.
Oj, czekaj, miałem ścinkę dziwną.
Czekaj, pójdę.
Okej, tutaj trzeba wejść do domku.
O jest, jest, mam. Jestem w domu.
Kurczę. I skrzynka, źle idziesz. Dobra jest.
Piecyk, nie.
Ja biorę skrzynkę, mogę?
Mogę zobaczyć, co jest chociaż.
O, dwa żelaza, mogę sobie zrobić żelazny sword.
Okej.
Jest tu gdzieś crafting, czy dopiero na...
Ktoś idzie.
Gdzie idzie?
Nie widzisz?
Nie idzie. Chodź, chodź szybko za mną, Adam za mną.
Patrz.
Adam.
Patrz, patrz, idzie, idzie.
Ale chodź szybko za mną, bo ja wiem, gdzie trzeba iść po kolejną skrzynkę.
Gdzie ty jest?
Tutaj na górze już idę, po kolejną skrzynkę. Ja idę na najwyższe drzewo, najwyższego drzewa. O, jest mięsko, flint, kość i chlebek.
Daj właśnie. Znaczy ja mam, ale wiesz, tylko jedno.
Okej. Ktoś, to ty idziesz? Tak. To co by było, trzeba zejść na dół, co?
No właśnie o tym myślę.
Aha, widzę gościa. W domu siedzi.
Idziemy?
Masz strzał.
Idziemy.
O, patrz, bez zbroi i bierzemy go. Tylko nie skacz stąd. Gdzie on jest? Ja mam patyk. Ja go kością będę tu. Gdzie on jest?
Nie masz siekierkę.
No właśnie, siekierkę mam.
Gdzie on jest?
Uciekł gdzieś. Dobra, oleć go. Widzę, tutaj jest, tutaj jest, chodź tutaj.
Ten.
Adam tam. Za domem, tam, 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 tam. Tu gdzieś biega.
No widzę go, widzę go, patrz.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Czekaj.
A, dobra, widzę go.
Jedziemy. Skrzynka!
Łap skrzynkę. O, nie zauważył skrzynki. A nie, on ją zauważył.
Okej.
O, dobra, zabiłem go. Strzała, dobra.
Czekaj, czekaj, to ja zobaczę, co jest.
O, kamienna siekiera, czapka.
Daj kamienne siekierkę.
Nie, masz drewnianą.
Okej. Nawet dobrze też, nie?
Okej, ja mam łuk i jeden strzała, dobrze.
Okej. O, Wiktor, dawaj na tamtą wyspę.
Na którą? Czekaj. Mamy miskę.
Tam.
Nie, chodź najpierw na spawn, bo muszę sobie skraftować żelazny miecz.
Okej, a dasz mi siekierkę ja będę miał że...
Tak. Dam. Okej, jest ktoś na spawnie? Rozejrzę się, bo ja mam trochę... Są ludzie z kamiennymi swordami, to ja nie idę. Pa.
Ja też, ja też. Dobra, to chodźmy na tamtą wyspę, bo tam jest kamienny swór.
To gdzie to jest? Ja mam map. Na tamtą dżunglową?
Nie no. Chodź. Nic nie zabiera.
Okej, dobra.
Chodź.
Gościu jakiś tam jest.
Ale nie bój się, to weźmie.
Dawaj, trzaskamy go.
Masz łuk, to masz strzałę, nie?
No, ale nie jest co zużywać, bo ja jestem po prostu taki snajper.
Idzie na nas.
On idzie na nas, taki głupi. Tucz go, tucz! Tucz go, tucz go. O, biorę tam ja.
O! O, pięknie.
Napierśnik. O nie, zaraz się uduszę, czekaj. Mało tlenu, mało tlenu, mało tlenu. Dobra, rozumiem.
Idziemy.
On chyba był na tamtej...
Mam dwa żelaza, a ty?
Ja też. A masz patyk?
Nie.
A ja mam. Nikt nas nie goni?
Czekaj, czekaj.
Chyba nie.
Ale piękny był ten patrz, jak miałem na zbroję.
No.
Ty, jaką? Twoja też jest dobra, nie mów, że masz złą.
No nie, nie mam złej.
Skórzane też dobre.
No. Okej.
Netka, kamienna siekierka i strzała.
Czekajcie, zmienię sobie coś. Okej.
Mam patyk, mam patyk.
No dobrze, a co tam jeszcze masz?
Kamienną siekierkę. Jeszcze na drzewa trzeba.
O, ja mam dwie strzały. Dobra, sobie zrobię tak. Schowam i tu też schowam i mogę sobie pójść. Gdzie ty miałeś tą skrzynię? O, widzę jakąś skrzynię obok. A, ty ją wziąłeś.
O, mam skrzynkę.
Ojej, czekajcie.
Kamienny sword i patyk.
Ej, ej, ej. Nie tak, nie tak.
Ała. Idziemy?
Tak.
Dobra.
Okej, dobra.
Fajny początek, widzowie.
Czekaj, wziąłeś tą skrzynkę, co jest na drzewie?
Piękny. Tak.
Czekajcie, ja się sobie troszkę zmniejszę. Żeby mieć tam kilka FPS-ów plus.
Tam na ten gold, na tą skrzynkę, tam gdzie jest ten gold. Po prostu staniesz raz na jednej i później na drugiej, co?
No dobra, ale to wtedy się zamknie jedno. Albo to działa tak, że to chyba w trójkę trzeba to zrobić.
Nie, nie trzeba. Jedno ci się otwiera, jak na przykład naciśniesz ten.
No dobra, aha, dobra, to chyba rozumiem, jak to jest.
A!
To trzeba w dwójkę chyba.
Tam trzeba iść, bo ja tam gdzieś byłem i właśnie Jak potem wpadniesz do lawy.
Aha. Ej, Adam, coś cię słabo słychać. Weź podgłoś ten mikro.
Okej, teraz?
O, teraz lepiej. A czekaj, czekaj, czekaj chwilę.
Nie naciskaj tamtej dźwigni.
Okej, dobra, wszystko dobrze. Jakiej dźwigni?
Tam jest tam dźwignia. Tam jest liany, tam.
Gdzie? A dlaczego nie mamy jej naciskać?
Bo tam wpadniesz do lawy, bo tu jest lawa. Pistony się otwierają.
Pod tym piaskiem?
No.
A jak nacisnę i szybko ucieknę?
Znaczy, o kurde, co tam jest?
No.
Co tam jest? Nie, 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 uciekamy, uciekamy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Na to, dawaj.
Otworzyłem! Gdzie to się zapadło coś? Słyszałem piston, tylko gdzie?
Czekaj, Wiktor, Wiktor, czekaj. Chodź, chodź, bierz kamienną i jedziemy.
Nie, ja udaję, że nie mam broni. Ej, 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 ktoś tu liany zniszczył. Gdzie ty jesteś?
Mam łuk jak coś. Chodź.
Ja mam dwie strzały.
Nie, Wiktor, chodź na tamten statek szybko.
Na statek?
Patrz, bo tutaj się otwiera, nie? Patrz.
Co się otwiera znowu? A, fajne.
Ale nie wchodź tam. Tam jak naciśniesz złą dźwignię, to czy
Czekaj, czekaj. Jak tu fajnie, to są skrzynie. A, ale tych skrzynek się...
o to ci chodzi właśnie, nie? Że jak naciśniesz złą dźwignię, to wpadniesz do lawy.
Nie, to a jakbym stanął tutaj?
Patrz.
O! Otworzyłem!
Co, skrzynkę?
Kamienny sword. <laughs> Haha, jak jestem mądry. <laughs> Okej, dobra, to zamykamy.
A czekaj.
Masz siekierkę kamienną. Łap.
Ja mam, ja mam.
Dobra, weź się schowaj. Ajajajajaj, karamba.
Lawa?
<laughs> Lawa. Nie, tamto to jest zła dźwignia.
Dobra. Nie, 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 Wiktor.
Nie, dobra, dobra. Nie, to ta skrzynka mi już wystarczy.
Nie, ja się boję, nie?
Wędka.
Skrzynka jedna była, także
Jakby co, mam wędkę.
jedziemy. Tam jest gościu, uważaj.
Gdzie?
A.
Zabijemy go. A masz jakąś zbrojkę dla mnie? A nie, ja buty tylko.
A właśnie mam, ale...
A masz buty? A, to są twoje, spoko. Czekaj, tu, może.
A, chodź! Wiktor, Wiktor!
Co?
Widzę tam wyjście, tylko będziesz mi się otwierał guzik, okej? Tam jest skrzynka.
Nie będzie. Czekaj, co mi się opłaca? Szynkę sobie zjem. Okej.
Będziesz musiał tu na lianach i otwierać ten guzik, okej?
Nie. Spoko, spoko, spoko. Jaki guzik?
Ten.
Aha, ten. Dobra.
To jest okej. Ała.
Coś się uderzyło.
Au.
Jesteś tam?
Czekaj jeszcze raz.
Ma ci go otworzyć?
Jest, jestem. Ciacho jest.
Tylko ciacho?
Czekaj.
Teraz stamtąd nie wyjdziesz.
Nie no, otwórz mi.
<laughs> Dobra, wyłaź. Wyłaź!
Dobra, jeszcze raz.
A! Na co idziemy?
Na górę.
Proponuję na Sypy Awyny.
Chodź tu.
Co?
Nie, to zaraz na spawn. Chodź tutaj najpierw. Chodź tędy, pójdziemy na spawn. Idziesz za mną?
Gdzie? Na górę, tak?
No patrz tutaj, gdzie ty jesteś.
A ja jestem na dole, ale ja też.
Widzę cię, Fabku. Widzisz mnie, Fabku?
Tak.
O, chodź do mnie.
O kurczę, a mi się dziś. Od samego rana mnie czepało zimno, nie? Fajnie.
Mi też trochę zimno właśnie. No dobra, chodź, chodź tu, Fabku, masz miliony. Czekaj, mam maksymalne rozjaśnienie? Mam.
O nie, czekaj, ja muszę sobie rozjaśnić, czekaj. Gdzie się to ten...
Ja właśnie... Czekaj, tu... Aha, tu jest ten domek. Może się już itemy zrespiły, jak myślisz? Ej, czekaj, 30 minut, 7 osób zostało.
Ale czekaj, idziemy na ten domek?
Czekaj, zobaczę, czy tutaj się itemy... Nie, nie odrodziły się.
Dobra, czekaj, chodź, tam będziemy obserwować, czy oni poszli, co?
Okej, tylko że ja mam dosyć taką widoczność fabkową. A ty masz jakąś lepszą?
Są. Są.
Sam? Dobra, ja nie widzę.
Ja sprawdzę.
Nie ma, nie ma, sprawdzałem.
Nie ma. Masz jakieś jedzoneczko? Chyba że
No mam... Ja mam w pipie ja.
Dobra. Proponuję iść na...
Ale jesteś głodny? Jesteś głodny?
Co?
Jesteś głodny?
Ja mam 3.
Ale czy jesteś głodny, się pytam.
Jest.
No to masz.
Ja mam 3 głodki, nie?
To weź jeszcze rybkę. Najedz się, zobaczymy, ile ci zostanie. I co? Ile? I brakuje ci jeszcze? To masz to. <laughs> Dałem ci to? Dałem. Czekaj, tu są grzybki. Może zupę grzybową sobie zrobimy na później.
O, dobre.
Ej, gdzie jest ten grzybek? Uciekł mi.
Wiktor?
Czekaj, czekaj, czekaj. O, dobra, znalazłem.
Ja.
Brązowy by się przydał.
Idziemy na wulkan, bo mi się tak wydaje, że tam jest skrzyneczka.
Na jaki wulkan?
Chodź, tam jest taki wulkan, nie?
Czekaj, czekaj. Okej, jesteśmy po małym cięciu.
No, właśnie.
Nikt tutaj nie idzie?
Strzelam.
A może już w tym, może się w oku tego zrespił. Chodź może do oka i tam tego klipera i będziemy stamtąd siedzieć i ich wybijać. Chyba że mają łuki, to wtedy by był. Czekaj, widzę tam niki, jest ich dwóch, co nie?
Tak, ale chodź, nie, nie, Wiktor, nie, to jest ryzyko, chodź. Nie, bo jeżeli nas zabiją, to będzie straszna klapa.
No, bo zostało nas ilu? Oprócz nas... O, już zszedł. O mój Boże, wpadłem do jakiejś dziury, Adam, chodź tu mi pomóż. <gasps> Czekaj, to jest brązowy grzybek? Nie, same czerwone grzyby. To ty spadłeś?
Tak.
Dobrze, idź. Nie.
Jest, są brązowe grzyby.
Wow! Ale trochę bolało.
Teraz bym potrzebował crafting.
Au!
O, czerwone grzyby.
Nie.
Jestem pan grzybiarz.
Na dole. A ty?
7 tych. Czekaj, ja zaraz do ciebie idę, tylko grzyby zbieram. Okej, gdzie ty, Fabku?
Zauważyli mnie?
Fabku, gdzie ty jesteś?
No ja już na dole, zejdź po prostu po lianach. Bo widać mnie.
O, widzę cię.
Kościół!
Dobry jakiś?
Nie, już wtedy.
Pokaż, ja też sobie itemy.
Czapka.
Daj, masz buty jakieś tam?
Chcesz? Nie, ale mam to.
Jaką czapkę?
Uciekamy, Wiktor, bo nas zauważą!
Jak zauważą nas?
Bo pomyślą, kurczę, nie? Słyszeli, chodź dnem, chodź dnem.
Nie, bo się utopię. Chodź idziemy na flagę i tam zobaczymy. Na statku, z tego co wiem, jest crafting, co nie?
Chyba tak właśnie. Tak.
To se porobimy itemy. Nikogo tutaj nie ma?
Przecież był crafting w tamtym domu, nie?
W tamtym był, tam?
Bo tam, gdzie byliśmy.
Naprawdę nie widziałem go.
Jest taki crafting był.
Aha. Aha, tam nie byłem. To czekaj, z tego co wiem, to tutaj chyba gdzieś jest.
Chodź.
Piecyk, piecyk. O, tutaj są skrzynki.
Patrz.
Patrz, tutaj pamiętam. O.
Ja idę do tego.
O, są itemy. Mogę chlebek zrobić jeden kolejny.
No to pokaż chwilę, jakie. Bo głodny jestem.
Aha, no to czekaj. To...
Mam dwie miski!
A, to daj mi miski, bo ja...
Dawaj, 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 dawaj! Ja umiem craftować, dawaj.
Ja mam... Ja też umiem, ja mam grzyby, więc...
Ale nie musisz craftingu.
Daj mi... Nie. Aha, nie, no nie muszę, zapomniałem. To rzuć mi miski, bo ja sobie już craftuję.
Jest crafting!
Ale już craftuję.
Ja już craftuję ten.
No to czekaj, a masz grzyby?
Nie. Nie, ale mam miski. Mam jeden i to.
To czekaj, ja też to zrobię, miecz. Mam żelazny pyton.
Żelazny.
To wyrzucę.
Ej, nie wiem, czy ja nie będę wyrzucał itemów, a ty?
Nie, nie wyrzucajmy, póki mamy...
Ej, czemu ja mam dwa żelazne?
Nie wiem, ja też mam. Może ten gościu mam żelazny.
Aha, miał. O, jak żal, fajnie.
Nie, spoko, spoko, ja też to zrobiłem.
No.
Okej. Mamy trzy te i mamy jeszcze na kilka...
Dawaj, dawaj mi ten, daj, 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 daj.
Masz miskę na razie. I czekaj, chyba jeszcze na maście z tego co...
Ej, no ale mi się... No tak, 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 na maście. Maście jeszcze.
Czekaj, tylko gdzieś...
Trzeba najpierw stąd wyjść.
No.
Dawaj mi zupkę, bo jestem głodny jak nie wiem.
Jesteś jeszcze głodny?
No i to jak?
Ale dam ci jedną już. Tutaj jest wejście, Adam.
Nie mam tej zupki.
Nie masz?
Nie.
To zgubiłeś nam żubkę! Żubkę nam zgubiłeś. A ja wchodzę na jeden maszt, na drugi. Jestem profesjonalny, wchodzę plecami.
Ja już mam skrzyneczkę.
A ja? A u mnie jest pustka. Oszukali mnie.
A nic ciekawego, patyk.
Patyk? Patyk to bardzo ciekawe rzeczy. Można z niego zrobić powiedzmy diamentowy sword. Gdzie ty, Adam, jesteś?
Nie mamy diamentów, nie?
A znajdziemy kiedyś tam. Okej, zostało nas... Oprócz nas trzech zostało.
Wiktor? Chodź na chwilę.
Czekajcie, ale ścinam. Ej, czterech nas zostało, dwóch zostało. Gdzie ty jesteś, Adam?
Tu, tu. Ej, Wiktor.
Czekaj, szukam skrzynek.
Tu nie ma. Szukam.
O, jest skrzynka!
Tak?
No. <laughs>
O, chleb!
Ja tu gromadzę jedzenie. Ej, tu nie ma skrzynki jeszcze, to nie tak. Czuję się oszukany.
Gdzieś jest, nie wiem.
Chodź. Może tam gdzieś jeszcze jest, a nie, tam nic nie ma, to jest wejście na górę.
Ej. Dobra, nie, ja nie miałem tego. Ja nie miałem żelaznego sworda, przecież go jeszcze nawet nie użyłem, nie?
Ej, czekaj, tu jeszcze jest wejście na górę.
Gdzie?
Tutaj.
Aha. Ej, no ja jeszcze tu nie byłem, nie?
Ja też tutaj szczerze nie byłem.
Skrzynka chyba, nie?
Nie, tutaj nic nie ma chyba.
Czekaj.
Na statku ja tak naprawdę to jestem pierwszy raz. Tak na survivalu, a tak... <gasps> Gościu jakiś lata tu! Spektakl!
O, dobra, nie.
Widziałem spektakla przed chwilą.
No dobra, no bo oni nas oglądają, nie?
Ale był widzialny.
No i co?
<laughs>
No bo czasami są takie lagi. Wiktor! Nie schodź, nie schodź, chodź!
Ja nie mam lagów. Dlaczego?
Skaczemy!
Nie, ty jesteś porąbany.
Ale Wiktor, chodź zobacz. Tu jest woda.
Gdzie? <laughs> No! Po drodze się jeszcze zabijesz. Ja ci radzę, skocz. Okej.
Do dna dotknąłem.
Ej, ktoś mnie... Ej! Ten!
Chodź, nie bój się.
Spektakl mnie spycha do wody.
Dobra, chodź.
Lol.
Chodź.
Przed nami jest wulkan, jakby co.
No właśnie chcę do niego iść, nie?
Ja na minimap widzę. To jest moja jedyna uciecha. Słyszysz? NPT chodzą spektakle za nami. Słyszysz?
Tak.
Mój Boże.
Fajnie, nie?
Ja właśnie cały czas się obracam, bo myślę, że jakiś gościu za nami płynie i chce nas załatwić.
A słychać, nie?
No, słychać, słychać. To ostro, jakby tu, jakby cała armia za nami płynęła. Zaraz nas do lawy wepchną.
Nie, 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 nie pozwolę, nie pozwolę, nie.
Ja wiem.
Ale nawet jak coś, to jest woda, nie?
Jest taka sztuczka w Battlefieldzie. Ja ostatnio jak grałem z Filipem, to podjechałem do niego od tyłu robotem saperskim, go przepchnąłem na pole wroga i go zabili. <laughs> On jeździł robotem.
Uważaj, tu.
To jest właśnie taka sztuczka, że może... Ej, nie, nie, ja wolę nie skakać przy lawie.
Nie chcesz, to nie. Ja mam cały czas.
Nie, dobra, dobra, pójdę, pójdę. Może. Ej, jak ty tam wlazłeś? Łobuzie? Czekaj na mnie, łobuzie.
Ej.
Ej, czekaj, cały czas te spektakle tutaj łażą. Patrz, ja już tutaj jest. Ej, oj, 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 oj. Chyba drugą stroną trzeba jakoś iść.
Nie, nie. Patrz, dobrze idziesz, czekaj.
Nie, mam użyć tego buga mam użyć?
Tak, czekaj. Czekaj.
Bo jest taki bug, ludzie, patrzcie. I teraz trzeba O nie, tam jest za tym lawa, to ja tego nie robię. Dzięki.
Czekaj.
Nie, chodźmy inną stroną, tędy się nie da.
Nie, da się, da się. Wiktor, stój.
Nie radzę ci używać tego buga. Nie, tutaj...
Czekaj.
Ej, patrz, ale tutaj się da wskoczyć. Patrz, tędy, tędy. Ale patrz, jeśli rozwalisz to, to wskoczysz w lawę. A czekaj, czekaj,
Pokaż. Nie musisz! Nie, odejdź!
otworzyłem skrzynkę, otworzyłem skrzynkę.
No to daj mi jedzenie, bo jestem głodny.
Jesteś głodny, to masz dwa pork chopy. Biedaku, łap. <laughs> Jeszcze jeden chyba tam gdzieś spadł ci. Wystarczy ci?
No wystarczy. Szkoda, bo mam mało serc.
To czekaj, to masz jeszcze. Jeśli ci nie wystarczy, to masz jeszcze rybkę. I jeszcze mam trzy chlebki, mięso zombiaka, jedną czekaj, naprawię jedną miskę. Znaczy napełnię ją grzybkami. Okej.
Mam dwa łuki.
<clears throat> Ja też mam.
Ja mam strzał, dwie.
Ja też mam dwie strzały i dwa łuki.
Czekaj, ja sobie zrobię porządek w eku.
A co do strzał i łuków.
Idziemy na tamtych, wiesz, których?
No, Trekt TV otworzył już dawno taki serwer strzelniczy. O nie! Deathmatch zara. Mój Boże.
O, o. Wiktor, trzymamy się razem, co?
No tak, będziemy <laughs> kręcić się w koło i po prostu nachrzaniać. Ale czekaj. Ej, na jednego, na Diesla idziemy. Tylko on został. Pokonamy go w dwójkę. Chyba. A później będzie bitwa na chlebki.
Dobra. Dobra. Wiktor, przy tobie jestem.
Okej, ale następnie na spawn chyba. Okej, tepło nas. Chodź! On ma diamentowy sword! Tuczemy go! Ała! Uderzył mnie! Dawaj tu.
Uderzył mnie.
Tuczemy go, tuczemy, tuczemy, tuczemy! Ała! Ja mam półtora życia!
Jest!
Zabiłeś go?
Tak.
Tak? Pokaż. Wezmę trochę itemów. Pa, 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 pa.
Jeszcze tam.
Pa, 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 pa.
Czekaj, zakładam najlepsze zbroje, co?
Wygrałem! Wygraliśmy!
Może położyć łódkę? Patrz. I tak kończąc ten odcinek.
Tak, ja wrzucam itemy.
Stań obok mnie.
Czekaj.
A czy ty w ogóle mnie widzisz w tej łódce? Bo na SKKF jest taki... Ej, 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 ej.
Ej, ej, ej.
Ej, jedź do przodu. Ej, coś źle płynę. No i się rozbiłem, dobra.
Ej, Wiktor, chodź, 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 chodź.
Czy myślisz, że będą itemy na środku? Mój Boże, Nie, myślę, że diesel wziął.
No będą, a co?
Nie ma nic.
Nie, będą, będą. Czekaj.
Puste jest. Ale to musimy teraz się zabić, czy możemy jeszcze sobie pochodzić?
No chwila, czekaj. Chcesz, to możemy się zabić, no.
Nie, spoko.
Nie, dobra, zabijemy się i po prostu będziemy się tak, wiesz.
Ile on miał itemów?
Ale masz diaksowy miecz?
Nie.
To źle. Naprawdę nie masz?
Nie, nie mam.
Czekaj.
To weźmy się... To weź...
Ej, są jakieś te hełmy.
Jak... No ja włożyłem te hełmy.
O, dobrze. Mam cały komplet.
Żelazny? A tam...
Ja sobie tu włożę itemy jakieś niepotrzebne.
Co jest lepsze, żelazna czy złota zbroja?
O, żelazna.
Tak?
Tak.
To weźmy się...
Jeżeli dobrze...
Poczekaj,
Ej, patrz, masz na regenerację.
O mi Boże, dzięki.
Masz.
O, dzięki.
Masz.
Ale nie, tłuczemy się na mięso, zdejmujemy zbroję i tłuczemy się na mięso.
Nie, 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 czekaj, czekaj.
Tak. Tak.
Ja wyrzucę diamentowy miecz.
Okej.
Weź sobie do ręki, potrzymaj.
No.
Kolejnie. Załóż zbroję.
Mhm.
Mogę ja walczyć na... Że... Ej, czekaj, czekaj, zostaw mnie, zostaw mnie. Czekaj, czekaj, zostaw na razie mnie. Czekaj, mówię coś.
<laughs> Stój, Adam, nie uciekaj! Mam wędkę i tak cię dorwę. <laughs>
Czekaj.
Ła, do ataku na Adama.
Ja mam pół serduszka.
Tak? Na serio?
No. Nie no.
O, stój, Adam!
Czekaj, czekaj.
Zatrzymaj się! Ała! Tak! Zwycięstwo!
Pięknie.
Zwyciężyłem. Nieczystą walką, ale zwyciężyłem. I koniec rundy.
No i kończymy na dzisiaj.
Okej. Kończymy na dzisiaj. To koniec tego odcinka. Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, polecajcie. No, do zobaczenia w następnym odcinku.
Siema.
Elo.